Siemano, witam Was serdecznie. Dzisiaj robimy federowe testy w akwarium. Nabijamy koszyk tostowym chlebem i patrzymy, jak się zachowuje w łowisku, co nam będzie robił, czy będzie nam robił chmurę, zamieszanie, czy będzie ścielił się po dnie. Mamy trzy mieszanki do tego przygotowane. Chleb tostowy suchy, chleb tostowy nawilżony już wodą i chleb tostowy nawilżony z dodatkiem ziemi. Dwa do jednego. Dwa razy więcej ziemi torfowej niż samego chleba. Zobaczymy pracę tej mieszanki, można powiedzieć, naszej zanęty. Zobaczymy, jak nam się to zachowuje i co będzie nam robiło w łowisku i na co warto zwrócić uwagę i kiedy ten chleb stosujemy. Powiem Wam też fajne takie nowości, które będziemy robili z chleba tostowego, z zanęty. Jest to bardzo fajna przynęta, fajna zanęta na leszcze i zobaczymy, jak nasz chlebek dzisiaj pracuje pod wodą. Wrzucamy koszyki nabite do wody i patrzymy, co się dzieje. Zdobywamy wędkarską wiedzę przed sezonem, żeby być gotowi na nowe ryby. Zaczynamy! Zanim nabiję koszyczki, pokażę Wam, co przygotowałem. Mamy oczywiście akwarium z wodą i zaraz wrzucamy nasze koszyki nabite chlebem tostowym. To jest mieszanka, którą ostatnio pokazywałem na filmie. Jest to po prostu chleb tostowy przetarty przez sito. Jest tu dosłownie dodana garść konopi prażonych, żeby poprawić pracę tego chleba. Garść pieczywka fluo, przerzuconego przez sitko, żeby drobno to wrzucić. Taka mieszanka zimowa, można powiedzieć. I łyżka zmielonej kolendry. Trzy składniki: chleb tostowy, pieczywo fluo, konopia, no i kolendra. Cztery. Mamy taką właśnie mieszankę przygotowaną i zobaczymy pracę tej zanęty. I teraz tak, w pierwszym pojemniku, w tym mamy suchy chleb. Zresztą to widzimy, on jest najjaśniejszy. Jest to suchy chleb przetarty przez sito. I teraz tak, w zależności w jakim sklepie kupicie, nieraz zdarza się, że ten chleb po prostu, ten zwykły, pszenny, on jest suchy. Z niego nie da się nic ulepić. Ale są także też chleby suche, że one po prostu nawet po przetarciu, jako suchy, zobaczcie, da się z niego ulepić kulkę. On ma po prostu taką w sobie wilgotność i też można takiego bezpośrednio użyć do łowienia. Na przykład jeden koszyk posłać, żeby zrobił dużo zamieszania, chmurę, ale mówię, to w zależności od chleba. Na niektórych chlebach się to, tego nie uda, także na starym, suchym też się tego nie uda. Tutaj mamy chleb tostowy już namoczony. Tutaj widzimy, zobaczcie, on już się da z tego ulepić kulkę. Wrzucimy też taki koszyczek, zobaczymy, co się dzieje. Będziemy mieli porównanie suchego i namoczonego chleba. I w ostatnim pudełku mamy ziemię torfową plus namoczony chleb, chleb tostowy. To jest ten sam chleb, to jest ta sama mieszanka. I teraz tak, tutaj specjalnie tego jeszcze nie wymieszałem, żebyśmy widzieli tą różnicę. Są dwie części ziemi do jednej części chleba. Można oczywiście jeszcze tego mniej chleba używać w zimę. I zobaczymy, jak nam te mieszanki się zachowają, zacho- zachowują. Czyli suchy chleb, nawilżony chleb i chleb po prostu z gliną czy z ziemią, jak zwał, tak zwał.
Wrzucamy to do akwarium i patrzymy nasze testy. Oczywiście wariantów jest dużo więcej. Dodanie robaków, bentonitu i tak dalej, i tak dalej. Tylko po prostu jakbyśmy wrzucili pięć sześć koszyków do akwarium, to już byśmy nic nie zobaczyli. A tak te wrzucimy na skraju, tego wrzucimy na środku i powinien test być bardzo obiektywny. Działamy. Nabijamy koszyki i ruszamy z tematem. Teraz widzimy, jak te koszyczki są nabite. Naprawdę prezentuje się to bardzo fajnie. Na pierwszy rzut oka można by powiedzieć, że nie widać, który chleb jest nawilżony, ale widzimy, który jest suchy. Ten z lewej strony, on już się sam osypuje. Posłanie takiego koszyczka, który by był źle ubity, to byśmy rozrzucili towar. To musi być na bliskich dystansach, dwadzieścia trzydzieści metrów i ten koszyk naprawdę z suchym chlebem musi być bardzo zbity. No ale to i tak mówimy o tym chlebie, który jest taki, można powiedzieć, mokry, bo taki suchy, typowo suchy, nieraz się taki kupuje, albo stary, to one nie zadziałają. Środkowy koszyczek to już jest chleb normalnie nawilżony i z prawej strony mamy ziemię torfową z chlebem. I teraz widzimy, jak tutaj dobrze dodać zapachu do mieszanki typu kolendrę, którą dodaliśmy, o której wspominałem, ponieważ ten chleb praktycznie w tej ziemi całkowicie zginął, ale ryby i tak sobie spokojnie go namierzą, go znajdą. No dobra, wrzucamy do akwarium i zobaczymy, co się dzieje. No dobra, koszyczki gotowe, wrzucamy do wody. Bierzemy pierw koszyczek nabity z ziemią torfową.
Koszyczek z mokrym chlebem, z nawilżonym i suchy, który zacznie pracować najszybciej. O, fajnie nam się obrócił do testu i patrzymy, co się dzieje. Zwróćcie uwagę, jak szybko się te koszyczki osób, osypują i wydaje się, że nie ma większej różnicy między mokrym a suchym chlebem. Jest to nieprawdopodobne, ale jednak jak tutaj powstanie ruch wody w łowisku, coś się zadzieje, to naprawdę będzie spora różnica. Ten suchy chleb będzie bardziej rozrzucony. Ale zobaczcie, jak pięknie nam się ścieli ten środkowy chleb namoczony, jak się pięknie wysypuje i dodatkowo eksponuje te pieczywko fluo. Bardzo fajnie. Gdybyśmy mieli tutaj dodane pinki, czy jeszcze coś innego, fajnie będzie to wyeksponowane na dnie. Tutaj widzimy, że ten chleb y, z ziemią torfową jest bardziej zgaszony i to nam się w łowisku utrzyma dłużej, ale nie wiem, czy to widać na nagraniu. Teraz dopiero pod wodą te y, białe frakcje chleba ładnie nam się eksponują na ziemi torfowej. To też jest bardzo atrakcyjne dla ryb. Powstaje taki fajny dywan do nęcenia i nasze pole nęcenia wygląda wtedy bardzo atrakcyjnie. Widzimy, że to wygląda naprawdę zacnie. Odczekamy może sobie dwie trzy minutki i zobaczymy, jak to się dzieje i może jeszcze zrobimy zamieszanie w łowisku, żeby zobaczyć, jakby nam tutaj rybki to rozniosły, bo to też jest bardzo ważne. Zobaczymy sobie jeszcze to od góry. Bardzo fajnie nam się te koszyczki rozsypują. To jest niesamowite. Lewy koszyczek to jest chleb suchy, a ten jest nawilżony. I zobaczcie, jaka, no można powiedzieć, że na pierwszy rzut oka nie ma różnicy, ale to mówię, to w zależności od tego, jaki chleb nam się uda kupić. Czy na przykład jak będziemy mieli stary, to też nam to nie za bardzo nie wyjdzie. Fajny teścik. Czekamy chwilę i zobaczymy, co się dzieje. No dobra, minęło dwie minutki. Za dużo się tutaj nie wydarzyło. Ale teraz sobie zobaczymy, co by się tutaj działo, jakby weszły w to ryby. Widzimy, że koszyczek z ziemią torfową lekko się wypłukał. Do połowy zaczyna wystawać kratka. Widzimy, że to nam się lekko wypłukuje, ale teraz zrobimy sobie test, jakby tu wpłynęły ryby. Zobaczmy, jak ten chleb nam się tutaj podnosi. No, rozniesie się po całym łowisku. Jak tutaj wpadnie kilka płotek, to na pewno dadzą sygnał resztą, reszcie ryb z łowiska, że coś się dzieje, bo zobaczcie, jak ten chlebek się tutaj fajnie unosi. Bardzo fajnie, że on szybko opada i będzie na dnie. Zobaczmy, co się dzieje z suchym. No suchy to tutaj zrobi mega chmurę. Jak wejdą w to ryby, to zobaczcie, co się dzieje w łowisku. I w takim, w takich, w takim łowieniu na chleb torfowy najlepiej się sprawdzą pinki fluo, żeby ta przynęta w ogóle była widoczna na dnie. Ale zobaczcie, takiego suchego koszyczka to możemy posłać maksymalnie jeden na samym początku, bo inaczej później będzie turbo zamieszanie w łowisku i nic tam nie będzie widać. Zobaczmy jeszcze tutaj, co się dzieje z ziemią torfową.
Bardzo fajnie chmur, bardzo fajna chmura. I teraz zobaczmy, co tutaj się w ogóle dzieje w takim łowisku. No to jest po prostu, można powiedzieć, że tam się dzieje mega zamieszanie. Rybki na pewno takie coś robią na dnie. Warto sobie robić takie testy, żeby zobaczyć, czy to działa tak, jak nam się wydawało. Bardzo fajne. I widzimy sobie te frakcje tutaj krążą. One będą cały czas, możemy powiedzieć, nęciły, bo będą wędrowały do góry, windowały, opadały i będą nam wabiły ryby. Najważniejsze, żebyśmy od razu kilkunastu koszyków z tym chlebem nie posłali, bo to tam naprawdę może zrobić turbo zamieszanie. Pierwszy rzut oka wydaje się, że suchy chleb ma prawie takie same właściwości jak mokry. Da się nabić ten koszyczek, na pierwszy rzut oka pod wodą wygląda tak samo, ale widzimy, jak już jest zamieszanie, jak wejdą ryby, to naprawdę chmura jest znacząca. Suchy chleb winduje wszędzie, gdzie się tylko da. Ten mokry jednak bardziej, tak można powiedzieć, bliżej dna pracuje. No a ziemia torfowa fajnie wszystko zgasi. Warto sobie zrobić takie testy, żeby poznać swoją mieszankę. No i czasami nam się wydaje bardzo dużo rzeczy, że jest tak, jak nam się po prostu wydaje, a w wodzie pracuje zupełnie inaczej. I podobnie ja zawsze to powtarzam, jak się łowi na spławik, zawsze jedną kulkę warto rzucić gdzieś pod nogi, jak jest oczywiście taka możliwość, i zobaczyć, jak ta zanęta się zachowuje, kiedy się rozmyła, kiedy by można było donęcać i tak dalej, i tak dalej. To jest niesamowita szkoła wędkarska i warto skorzystać z akwarium nawet w domu, żeby zobaczyć, jak to działa, a na łowisku rzucić coś pod nogi, żeby zobaczyć, czy z tego koszyczka się to wypłukuje, czy nie zalega, czy po prostu nie idzie z tego chmura. Warto robić sobie takie testy. Na kanale jeszcze w tą zimę porobimy sobie zanęty z chleba. Wiem, że Wam to się bardzo podobało, jak dodawanie kolendry i tak dalej, ale są różne takie bardzo fajne składniki. Dosłownie dwa trzy składniki można zrobić super zanętę na leszcza z chleba tostowego. Na pewno będziemy coś takiego robić. Trzymajcie się i podzielcie się w komentarzu, jakie Wy robicie zanęty z tostowego chleba. Siemano, cześć!